Projekt, który w tej chwili realizujemy, jest to druga edycja projektu Fachowcy z Brzeskiej. Jest to projekt na rekordową kwotę, jak na naszą szkołę, ponad 5 200 000 złotych. Także w ramach tego projektu między innymi pozyskaliśmy te roboty przemysłowe. Wyposażenie to, które tutaj jest w tej pracowni, też pochodzi część z pierwszej edycji projektu i część pochodzi z drugiej edycji projektu.
Pozyskaliśmy na ten cel 4 miliony 700 tysięcy środków z Unii Europejskiej, pół miliona złotych dołożyło miasto, także szeroki, duży projekt o wartości 5 milionów 200 tysięcy złotych. Dużo zadań wśród nich, także zakupy bardzo nowoczesnego sprzętu, jak zademonstrowane dzisiaj trzy nowe roboty. To krok w XXI i to z takim prawdziwym, poważnym zaawansowaniem wiek.
Chcemy kształcić uczniów głównie w zawodzie technik mechatronik. Mają tutaj naprawdę warunki do tego, żeby się bardzo dobrze nauczyć, wykształcić. Jest to kierunek, który jest perspektywiczny, gdyż w obecnym czasie coraz częściej prace takie, które są monotonne, uciążliwe, niebezpieczne czasami dla człowieka, wykonują coraz częściej maszyny. Zwłaszcza te prace, które są powtarzalne, które powodują, że człowiek się męczy, nuży, wykonując ciągle te same czynności.